A witam wszystkich bardzo serdecznie. Trochę zmęczony, no ale słuchajcie, stałem się posiadaczem takiego cuda. Co to jest? Łoże, konik i takie dość prymitywne to wrzeciono. Ale co to było? To była tokarka do drewna. To była tokarka do drewna. W pierwszej chwili myślałem, że jest to po prostu jakaś samoróbka. Ale nie. Łoże wygląda jak odlew. Nie ma spawów. Jest odlewem. Także podejrzewam, że jest to po prostu z poprzedniej epoki tokareczka do drewna. No wiadomo, brakuje jej silnika, zabieraka, przede wszystkim jakiejś podstawy, tak? Ale to wszystko będziemy kompletować, będziemy budować. Myślę, że uda nam się to odbudować i coś z tego będzie. A sam konik wygląda jak wygląda, ale jak nie nasmarowany, no dość, dość lekko pracuje. Sama pinola nie ma luzów, także naprawdę jest fajna baza, jest nad czym pracować. Wiadomo, pracy troszeczkę będzie, ale myślę, że wyjdzie coś z tego fajnego. Chociażby ze względu na to łoże. Tak jak już wcześniej powiedziałem, myślałem, że jest to jakaś samoróbka, a to jednak łoże jest odlewem. Czyli trzeba się brać do pracy i odbudować. Jak ja to mówię, odbudować albo szrot. No w tym przypadku raczej wolę tą pierwszą opcję odbudowania, bo naprawdę warto. Tu widzę jakieś po kalamitkach albo po jakichś naolejarkach otwory. Tutaj też.
No, słychać, no ale zobaczymy. Słychać dźwięk taki trochę niepokojący. Rozbierzemy, zobaczymy, co tam, jak to w środku wygląda, jak to sobie ktoś wymyślił. Ale myślę, że coś z tego naprawdę będzie. Dzięki serdeczne za poświęcony czas. No i zapraszam na kolejne filmy. Na kolejne filmy już z odbudowy tego cuda. Jeszcze raz dzięki. Do zobaczenia. Hej.